To jest zwykła kartka papieru. A to jest to, co dzieje się z domem, kiedy spadnie na niego bomba albo zatrzęsie się pod nim ziemia. W obecnej chwili na kuli ziemskiej żyje sto pięćdziesiąt milionów osób w kryzysie bezdomności. To jest cztery razy tyle, ile liczy ludność Polski. Kiedybyśmy jednak sięgnęli po tę kartkę papieru i przetworzyli ją w taki sposób, żeby uzyskać materiał, który jest ekologiczny, wytrzymały, tani w produkcji i dostępny, a także niepromieniujący, moglibyśmy stworzyć dostępne budynki mieszkalne dla osób w trudnej sytuacji mieszkaniowej. Na pewno wszyscy z Was mieli taką sytuację, kiedy w krytycznym momencie urwał się ostatni listek papieru toaletowego, a to, co zostało, to szara, szorstka, tekturowa tuleja. Kiedybyśmy jednak wzięli tę tuleję i powiększyli do takich rozmiarów, okaże się, że jest ona w stanie przenieść ciężar samochodu osobowego. Japoński architekt Shigeru Ban, wykorzystując takie tuleje, stworzył mieszkania dla osób pozbawionych dachu nad głową w wyniku trzęsienia ziemi. Tuleje ułożone jedna po drugiej spięte były taśmą. Za swoje eksperymenty z materiałem, a także za zwrócenie uwagi na najbardziej potrzebujących, architekt został uhonorowany nagrodą Pritzkera, uznaną za Nobla w architekturze. My z kolei opracowaliśmy House of Cards. I nie jest to projekt polityczny. Jest to jednostka pomocowa wykonana z płyt o strukturze plastra miodu, które dzięki swojej konstrukcji są ośmiokrotnie bardziej wytrzymałe niż elementy płaskie. Holendrzy zaś wykorzystują do budowy domów tekturę falistą. Tak zwane domy nawijane budowane są za pomocą wielkiej formy, która obracając się nawija na siebie kolejne warstwy tektury, które są ze sobą sklejane. Tak przygotowany segment jest ściągany z tej formy i łączony z kolejnymi segmentami. Ściana tego domu jest w stu procentach biodegradowalna, a jej żywotność określona jest na pięćdziesiąt lat. Tak więc zamieszkiwanie w kartonie nie musi oznaczać mieszkania w pudle po telewizorze. Może to być obiekt piękny, wytrzymały, komfortowy, stworzony z materiałów, które na co dzień wykorzystywane są do produkcji opakowań. No a czym jest dom, jeżeli nie trochę większym opakowaniem? Dziękuję.
Jak tylko dopytam, to wie pan, jak to jest, człowiek mówi mądre rzeczy, a ludzie zwykli słuchają. Te elementy, które pan tutaj przyniósł, to są elementy nośne konstrukcji, ściany, czy to są fotele, a może telewizor z kartonu?
Więc tak, to jest tuleja papierowa, która jest zdecydowanie elementem nośnym.
Śmiało.
To jest sklejona tektura falista, która może być elementem nośnym, ale również przegrodą. Natomiast to jest płyta o strukturze plastra miodu, która byłaby wykorzystywana raczej jako element powierzchniowy, nienośny.
I wszystko jasne, mogę pana oddać w ręce jury. Magdalena Fikus.
Nie, nie słychać, pani profesor? Przepraszam.
Trwałość tego typu konstrukcji budowlanych i biodegradowalność, ponieważ jeżeli nawet na murach włazi pleśń i trudno żyć w takich domach za, za, zawilgoconych, to czy taki dom nie jest zbyt uciążliwy i trudny do utrzymania w sensie higieny dla mieszkańców? I rozumiem po tym, co pan powiedział, że chyba to nie jest rozwiązanie na lata, tylko na budowanie chwilowe, żeby przetrzymać pewną ilość ludzi, którzy stracili w trzęsieniu ziemi dom albo, albo są bezdomni i tak dalej. Czyli że to są projekty no, tymczasowe bardzo. I o tą biodegradowalność bym się zapytała, bo wiem, jak trudno jest zbiodegradować papier, więc to będzie jeszcze trudniej.
Dobrze, dziękuję za to pytanie. Więc tak, jeżeli chodzi o biodegradowalność, to papier po dwóch do sześciu tygodni zaczyna ulegać temu procesowi. Najlepiej, jeżeli jest w warunkach wilgotnych i w ciepłych, wtedy ten rozpad się rozpoczyna. Rzeczywiście, jeżeli byłby to papier w jakiś sposób zaimpregnowany, no to mamy większą trudność. Niemniej sposoby, nad którymi pracujemy, polegają na tym, żeby do środka takiej konstrukcji włożyć element, który jest jak najbardziej naturalny, a z zewnątrz ochronić go przed wpływem warunków zewnętrznych. Jeżeli chodzi natomiast o długość życia, to wszystko zależy od tego, jakiego rodzaju to jest produkt. Bo z jednej strony możemy mówić o takich domach jak Paper Log House, czyli ten dom Shigeru Bana z tulei papierowych, i on był wybudowany na kilkanaście tygodni. Natomiast dlatego też przy, przywołałem ten przykład holenderski, bo producenci określają żywotność takiego domu na pięćdziesiąt lat, a w środku właśnie znajduje się taka konstrukcja, czyli tak naprawdę tektura falista sklejona takim zwykłym klejem, który jest produkowany, który jest wykorzystywany do, do, do produkcji tego materiału. Także wszystko zależy od tego, w jaki sposób do tego podejdziemy i oczywiście to się później będzie przekładało na, na koszty pro, produkcji takiej jednostki.
I koszty zniszczenia, finalnego zniszczenia, prawda? Trudniej się niszczy cegłę niż coś takiego, tak myślę. Czy, czy cement, powiedzmy.
To, to na pewno. No to na pewno, to na pewno.
Dziękuję.
Dziękuję.
Totalne zniszczenie za nami, Irena Cieślińska przed nami.
Bardzo, bardzo ładną miał pan puentę, nie? Taką, że dom to jest tylko opakowanie, a wszyscy wiemy, że ważne jest to, co jest w środku, więc może się w ogóle nie warto tak przywiązywać do tego opakowania. I w ogóle mi się bardzo podobało i takie optymistyczne było całe, a zaraz będzie ale, bo chciałabym, żeby pan się przyznał bez mąk piekielnych, jakie wady ma to podejście. No bo już trochę to macnęliśmy, tak? Trwałość dwa sześć tygodni, to mi się już trochę nie podoba, a, a jeszcze sobie myślę, że jak pan to pokryje jakąś substancją, albo może trzeba to pokryć jakąś substancją, żeby, nie wiem, to się nie spaliło za szybko, bo są jakieś też normy bezpieczeństwa, to może to wcale nie będzie takie biodegradowalne i takie zdrowe. Niech się pan przyzna, co tam jest nie tak.
Dobrze. No, na pewno nie tak jest kwestia zaufania i wprowadzenia tego materiału jako materiału budowlanego. Natomiast to, o czym ja powiedziałem, że ten proces się zaczyna od dwóch do sześciu tygodni, to w momencie, kiedy mamy zwykły papier, najlepiej pocięty i właśnie w takich warunkach wilgotnych i ciepłych. Natomiast ten przykład holenderski, ten, o którym mówiłem, że będzie mógł być użytkowany przez pięćdziesiąt lat, polega na tym, że w środku jest czysta tektura, niezaimpregnowana, falista. Od, od strony wewnętrznej jest ona osłonięta sklejką, od strony zewnętrznej ma, jest pokryta nieprzepuszczającą tkaniną. Więc to są dodatki, które powodują, że ten materiał nie będzie ulegał degradacji, natomiast one są no, procentowo w stosunku do ilości materiału. Jeżeli chodzi o sposoby zabezpieczenia przeciwogniowego, to z jednej strony możemy użyć grubych tektur litych, na przykład takiej tulei papierowej to koledzy z Łodzi, z Politechniki robili takie doświadczenia, że stwarzali z tego kominek i tam wsadzali palnik gazowy i ta tuleja się węgliła z zewnątrz, ale kolejne warstwy stawały się już taką naturalną ochroną. Można też stosować na przykład, tak jak koledzy z Niemiec, <clears throat> tekturę nasączoną fosforanami jako zewnętrzną warstwę, która również nie przepuszcza ognia do środka. Wiadomo, że to chodzi o to, żeby uzyskać na przykład trzydzieści minut na to, żeby się ewakuować z takiego domu.
Super.
Zbigniew Nawrat.
No ja muszę przyznać, że, że pierwszą ścianę z tektury to zobaczyłem na Uniwersytecie Browna w Stanach Zjednoczonych, jak można było pukać w ścianę i, i efekt rzeczywiście był papierowy, więc to, to pewnie stara już jest technologia, już dosyć, że z dykty można robić ścianki, ścianki działowe. Natomiast chciałem spytać, bo z papieru można robić te sztuki chińskie, japońskie, można coś złożyć, rozłożyć i z tego papieru jest jakaś konstrukcja. Czy zrobi pan kiedyś namiot, taki jednosezonowy namiot z papieru? To było świetne, po prostu zostawia się go na świetliku, prawda, i wraca się do domu i wiadomo, że nie zaszkodziło się środowisku.
<laughs> To niestety się spóźniłem, ponieważ e, częściowo mój student z Holandii, z T U Delft, e, opracował taką konstrukcję, to się nazywa Kartent.
Jest coś z głosem.
E, on konsultował ze mną swój dyplom, dlatego mówię, że częściowo mój student.
Znaczy, albo on stoi daleko od źródła.
I oni w tej chwili sprzedają na masową skalę takie namioty na różnego rodzaju festiwale. Sprzedają je do Australii, sprzedają je w Europie. I to są namioty wykonane z tektury falistej. Oni na początku ich w ogóle nawet nie pokrywali żadnymi impregnatami, które mogły wytrzymać cztery pięć dni nawet w holenderskiej deszczowej pogodzie. W zamian za to mieli na przykład nadrukowane logo jednego z browarów i dostawali pieniądze zarówno od osób przyjeżdżających bez namiotów, jak i od ze swojego sponsora. Także ten pomysł niestety już jest realizowany.
No i jeszcze dodatkowo można tam całą książkę Tokarczuk zrobić, prawda, i można sobie przeczytać leżąc, bez tego problemu trzymania książki nad sobą.
My zrobiliśmy pawilon poświęcony pamięci Zbigniewa Herberta, gdzie w formie kalek zwisały właśnie takie paski, gdzie nadrukowane były wiersze poety i można było wejść w taki przysłowiowy las i poczytać informacje o, o autorze, a także fragmenty jego wierszy.
Zanim się rozmarzymy i będziemy rozmawiali o hulajnogach z papieru i samochodach z papieru i benzynie z papieru, to po prostu y, Tomasz popsuje nam tutaj humory.
Czy mówi coś panu czterysta pięćdziesiąt jeden Fahrenheita?
Tak?
Stopni?
Palenie książek, tak?
No właśnie, palenie książek. Jest ta straszna dystopia i, i pytanie jest takie o książki właśnie. sześćdziesiąt jeden procent Polaków nie czyta książek. Części możemy jeszcze przy okazji zabronić czytania i czy nie, nie dałoby się tej technologii wykorzystać właśnie do utylizacji książek, których już nie będziemy potrzebować, czy załóżmy, że tych okładek się pozbędziemy, prawda, a i zaczniemy te książki sklejać, nikt już ich nie chce czytać, szkoda, żeby się marnowały. Czy to by się nadawało? Trochę przewrotnie pytam, ale wątek ciekawy, mam wrażenie.
No i zobacz, jak to będzie dobrze brzmiało wtedy. Gdzie mieszkasz? Na Sienkiewicza.
<laughs> Ja mieszkam na Żeromskiego, także też by pasowało.
O, idealnie.
E, no, dosłownie przyjechałem do Państwa z dworca głównego P K P we Wrocławiu, gdzie znajduje się galeria B W A Wrocław Główny i razem z artystami Pawelo, Pamelą Bożek i Pawłem Błęckim realizujemy projekt, gdzie przerabiamy stare katalogi, plakaty, ulotki, to wszystko, co zostało w galeriach, co szkoda wyrzucić, a jednak zalega i w tych piwnicach od lat sześćdziesiątych. Więc staramy się też przetworzyć ten materiał w trochę taki może kontrowersyjny sposób, pobudzający pewną dyskusję, ale tak jak najbardziej. Zresztą pierwszy tak zwany dom papierowy, który powstał w latach trzydziestych w Stanach Zjednoczonych, był właśnie wykorzystane, były materiały takie jak książki, gazety i do dzisiaj za takim szkliwieniem można zobaczyć jeszcze napisy, informacje z lat trzydziestych z lokalnych czasopism.